Cześć, z tej strony Krzysiek i dzisiaj dalej rozmawiamy o szacowaniu wartości, a więc zaczynajmy. A dzisiaj szacowanie wartości według metody odtworzeniowej. Dość fajne szacowanie, polegające na tym, że sumujemy wszystkie koszty poniesione na naszą inwestycję, czyli na przykład na zakup, budowę i wykończenie danej nieruchomości. I sumujemy wszystkie koszty związane z tym i wystawiamy ją pod, za podobną lub wyższą cenę. Metoda fajna, sprawdza się w bardzo wielu przypadkach, ale niestety nie zawsze. Dlaczego nie zawsze? Ponieważ nie każdy koszt poniesiony na naszą inwestycję dokładnie zwiększa nam o, o, o tyle samo. I zacznijmy może od przykładu. Kupujemy sobie samochód za sto tysięcy złotych, wrzucamy do niego felgi za sto tysięcy złotych i nie oznacza się to, że ten samochód będzie warty dwieście tysięcy złotych. On będzie warty, nie wiem, sto trzydzieści, sto czterdzieści tysięcy. I dokładnie jest tak samo z naszymi nieruchomościami. Możemy ją wyposażyć w super fajne sprzęty, możemy tam włożyć panele fotowoltaiczne, możemy dołożyć pompy ciepła, wykończyć ją w bardzo wysokim standardzie, ale to nie oznacza się, że to, co żeśmy wydali, dokładnie o tyle samo zwiększy naszą wartość. Dlatego zastanówmy się nad szacowaniem tą metodą i spróbujmy to realnie oszacować. Na dzień dzisiejszy to tyle. Mam nadzieję, że były to, to pomocne dla Was. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie.